Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Hmm. Dawno nie nagrywałem niczym nowym. No i zastanawiacie się na pewno, po co takie coś, nie? Ten sprzęt jest jakościowo zapewne lepszy. Szczególnie pod względem dźwięku. Sony ma taką tendencję, żeby sabotować własne <laughs> kamery i tak jak na przykład Sony A siedem S mógłby zaorać Lumixa G H pięć, ale nie ma obracanego ekranu. Tak samo Sony R X sto mógłby zaorać. W zasadzie w ogóle mógłby stał się, stać się najlepszą kamerą do vlogowania, gdyby tylko miał wejście mikrofonowe. No ale nie ma. No ale trzeba pamiętać, że jakość obrazu to nie wszystko, ponieważ liczy się również... Co się tak kiwasz? Liczy się również użyteczność. Mała kamerka ma to do siebie, że można ją wsadzić w wiele różnych miejsc, gdzie duża kamera nie wejdzie. No nie da się takich rzeczy zrobić z Lumixem G H pięć, ani inną tej skali kamerą. Takie kreatywne podejście do kadrów to jedno, ale po drugie, taka kamera wygląda dużo bardziej niewinnie i mniej zwracasz na siebie uwagę, nie zaburzasz rzeczywistości. Ja w ogóle jestem zdania, że w kamerach warto jest mieć rotację, żeby nie opierać się tylko na jednym sprzęcie, bo to jakby człowiek przestaje myśleć kreatywnie, jak za bardzo się nauczy jednego sprzętu. I'm playing with a reflection.
Hump. I thought you were humping the mirror or something. That's what it looked like from the corner of my <laughs> eye.
I'm showcasing interesting camera angles.
Yeah, yeah.
Jest w ogóle przecież takie powiedzenie, że najlepsza kamera to taka, którą masz zawsze przy sobie. Są sytuacje, w których point and shoot, czyli taka idioten kamera tak zwana, jest niezastąpiona. Dasz jak małpa.
Jestem małpą.
Z tych właśnie powodów na przykład standardem vlogowym przez długi czas był taki mały aparacik, który nazywa się Canon G siedem X, a później G siedem X Mark dwa. Jeśli chcecie taką kamerę dla początkującego vlogera, to cały czas one są bardzo warte polecenia. Ich wadą jest znowu dźwięk, tak samo jak tutaj, jak i słaba jakość w niskim świetle. Akurat Sony R X sto powinien sobie mniej więcej radzić z niskim światłem. No i ogólnie jest to też kamera na wyższym poziomie, jak na point and shoota wręcz niesamowita, bo na przykład możemy tutaj kręcić w S-Logu, czyli płaskim profilu kolorów Sony, jak również w tej najnowszej, szóstej edycji R X sto mamy obiektyw dwadzieścia cztery dwieście. Dun, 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 Mniejszy aparat potrafi też oznaczać większą elastyczność, jeśli chodzi o akcesoria. Można na przykład z większą ilością gimbali go używać. Jeszcze jednym featurem tego aparatu, który jest nowością, jest to, że ekranik się odwraca. Kurde, nie mam jak tego <laughs> pokazać teraz. No nie przemyślałem tego kompletnie. Ekranik się odwraca w ten sposób. O. Tutaj możesz na przykład kręcić w ten sposób, pionowo w dół i widzieć dokładnie podgląd, co przydaje się na przykład przy fotografii jedzenia. No tak to wygląda. Ja podkreślam, nie? To nie jest aparat, który by zastąpił mój normalny aparat, ale ma swoje zastosowania. Aparaty serii R X sto swego czasu były znane jako takie rozwiązanie na kosmiczne slow motion. dwieście czterdzieści klatek, pięćset osiemdziesiąt i dziewięćset sześćdziesiąt. Obecnie to jest trochę już mniej imponujący feature, bo dziewięćset sześćdziesiąt kratek można znaleźć w Samsungu S dziewięć. No i Lumix G H pięć też dogonił, w sensie kręci dwieście czterdzieści. To slow motion w Sony R X dodatkowo można nagrać tylko kilka sekund, no i jakość jednak zauważalnie spada. Z tego co widzę, to stabilizator obrazu jest nie za dobry, trzęsie się, a stabilizator jest włączony, więc pomyślcie, co się by działo, jakby go wyłączyć. Ale się trzęsie obraz.
Muszę to jakoś wystabilizować.
Yes, sometimes you gotta take.
Trwa celebracja moich urodzin, już blisko tydzień.
Są twoje urodziny.
Idziemy na kolację urodzinową. Będzie to brazylijskie churrasco. Churrasco to jest takie jedzenie, że jesz ile chcesz, czyli bardzo dużo. Formuła jedzenia jest taka, że masz bufet, możesz sobie jeść ile chcesz, ale nie powinieneś, bo chodzą i kroją ci mięso.
I to takie fajne mięso. Stek czosnkowy, stek z pieprzem, kurze serca. Zjadłem trzy kurze serca już, czyli mam odwagę trzech kurczaków.
Które mięsko ci najlepiej smakuje?
No jakaś wołowinka z czosnkiem.
What it is. If it's not rejection, then what it is?
Znali moje imię.
Chyba oglądają daily vloga Krzysztofa Gonciarza.
We night creates one wind. Ale mi się spać chce. A wy co, całe życie myjecie plecy zwykłym mydłem do innych części ciała, biedacy? Gram sobie ostatnio w grę God of Boy. To jest dobra gra. Jeśli chodzi o takie kwestie sprzętowe jak aparaty do vlogowania i tak dalej, myślę, że wiele ludzi popełnia taki błąd myślowy, myśląc, że istnieje poprawne rozwiązanie. Tymczasem naprawdę tak jest, że sprzęt musi być dopasowany do sytuacji. Innym aparatem będziesz nagrywać vloga, innym filmy dla klientów, innym aparatem będziesz nagrywać vloga, jeśli często chodzisz po nocy, a innym, jeśli na przykład zajmujesz się sportem. Taki mały point and shoot, jaki tutaj widzicie, no nie zastąpi tego, ale, i to jest bardzo ważne, ten malutki aparat, który widzicie dzisiaj, on jest w stanie zrobić rzeczy, których ten aparat nie jest w stanie zrobić. Być może niektórzy z was spodziewają się, że spuentuję ten cały wywód moją opinią na temat tego nowego aparatu R X sto Mark sześć. No nie da się, bo <laughs> żeby to zrobić, muszę zobaczyć ten footage, który nagrałem dzisiaj. Go wyjąłem dzisiaj z pudełka i po prostu się nim bawię. Jest na pewno bardzo wygodny w użyciu. Moim problemem jest tylko to, że w Japonii jest sprzedawana tylko wersja, w, których, w którym menu jest po japońsku, ale na szczęście w aparatach to się da w miarę prosto ogarnąć. Na pewno się przyjemnie z tym sprzętem chodzi po ulicy, bo czuję się jak taki YouTuber, który ma dwustu subskrybentów i dopiero zaczyna tę przygodę, bo to tak wygląda bardzo niewinnie. Myślicie, że sobie żartuję, ale jeśli założymy, że vlogi to jest jakieś doświadczenie, eksperyment na peryferiach dokumentu współczesnego, no to w sztuce dokumentu jakby to, jak jesteś postrzegany przez świat zewnętrzny, czy masz duży sprzęt, czy nie, jest bardzo ważne, bo samym rodzajem kamery można bardzo wpłynąć na to, jak ludzie będą nas traktować. A tak w ogóle to ten aparat też podobno zdjęcia robi, <laughs> więc tym się też e, pobawię.
A na koniec jeszcze jedno ważne ogłoszenie. Jako Tofu Media w Japonii szukamy ludzi do pracy. Nie ekscytujcie się za bardzo, bo szukamy ludzi, którzy mówią płynnie po japońsku, którzy mieszkają w Tokio oraz mają wizę, czyli kartę rezydent, rezydenta tak zwaną. Szukamy ludzi na takie stanowiska jak project manager, jak sprzedażowiec, a także ludzi, którzy pracują z kamerą. Przed nami dość agresywny okres rozwoju jako firma, a zawsze jestem zadowolony z rekrutacji prowadzonej z waszą pomocą, no bo spora część mojego zespołu w Polsce to są ludzie, którzy kiedyś byli widzami. Zapraszam, jeśli spełniacie te warunki i chcecie pracować dla Krzysia i Kasi, to piszcie. Odezwijcie się na stronie internetowej, znajdziecie namiary. Jeśli nie umiecie sobie znaleźć namiaru, to chyba się nie nadajecie. <laughs> Dziękuję wam bardzo za uwagę i za spędzenie kolejnego dnia ze mną. Do zobaczenia. Kasia, dla ciebie.